Proszę. Po jednym, tak na otwartej rączce, jak mama cię uczyła, dobra? O, wzięła. Teraz kosteczkę. Powoli, niech zje.
Muszę je ułamać.
Mhm.
Je.
Dobry pies, możesz do niej tak mówić.
Dobry piesek.
Super. Mhm. Super. Ostatni. I tam na ziemi jeszcze są, to możesz pozbierać, bo nie zjadła. O, pogłaskaj ją, jak się położyła tak ładnie. I możesz wziąć tą kostkę, co za nią leży tutaj koło piłeczki. O, dobra Lotka. Nie chcę tego?
Nie chcę.
Nie chcesz tego, Lociu? A tego nie zjesz? <laughs> Wypluła, wypluła,
Nie jest to.
wyplułaś ty? Wyplułaś ty? Ty, Loteczko, ty, Loteczko, ty, chodź. Chodź szybko, szybko, piękna, piękna.
Masz strasznie brudną rękę.
No widzę, właśnie chyba muszę ją umyć.